Powodzenia, moi drodzy.
Powodzenia.
Przeżyjcie wszyscy.
Nie dziękuję.
Bicie serca. Powodzenia!
Okej, znowu nie jestem impostorem! Come on! Kiedy? Kiedy będzie odcinek z impostorem, moi drodzy? Use. Download. Dobra. E, szybko tutaj pobieramy pierdółki. Oj. Nie wiedziałem, że jak włączę mapkę, to się wyłączy to. E, szybko pobieramy tutaj wszystko, co trzeba. Raz, dwa, trzy, dwie sekundy, jedna sekunda. Mamy pobrane, dobra. E, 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 e. Use. Ile jeszcze? Wystarczy? Nie wiem, nie wiem, o co w tym chodzi. Dobra. Mapka. Tam był czarny szedł, tam szedł czarny. Tutaj admin, upload, dobra. E, jesteśmy w adminie i najgorsze, że czarnego tylko widzieliśmy, więc nie możemy tak naprawdę totalnie wiedzieć, co jest pięć. Już? Task complete, dobra. E, tutaj też nikogo nie ma. What wytyfy. Kabelki. Okej. Fajnie by było kogoś spotkać, nie? Czy tutaj ktoś jest? O, dobra, jest. Use. E, task complete. Hachi, Janek. Ja idę za Jankiem ciągle teraz. Ja tutaj muszę być totalnie jakby ogarnięty. Dobra. Kabelki, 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 kabelki. Gdzie teraz warto pójść? Pójść teraz może do kafeterii. Co wy na to? Carbonara. Ja idę ka- z carbonarą. Melatonina tam jest. Dobra, widzę, że carbonara zupełnie robi te same rzeczy, które ja robię. Dobrze. Czy tutaj? Nie. Idę do security. Hachi. Chleb. Use. Task complete. Security. Chleb, Hachi. O!
No A D, serio?
No, dzień dobry.
Serio, na jej odcinku na samym początku to już jest chamstwo.
Pur Ada.
Gdzie ona leżała?
Znaczy, no powiem, że to jest, E, już mówię, tylko właśnie najpierw bym chciała znać e, wasze miejscówki, gdzie wy teraz jesteście.
Ja byłem
W nawigacji.
Nawigacji.
Powoli.
Ja byłam tam na dole od nawigacji, to jest... Nie wiem, jak to
Ale czekaj, czekaj, a czemu ty pierwsza chcesz wiedzieć, gdzie byliśmy?
Dobra, dobra.
Żeby, żebyś wiedziała.
Bo cia... Nie, bo ciało jest w bardzo oczywistym miejscu.
Gdzie powiedzieć? A, okej. Gdzie jest?
Jest w nawigacji przy kabelkach.
W nawigacji przy
Co?
Uuu.
kamerkach.
Nawigacji? Przecież ja przechodziłam koło nawigacji.
Przecież ja byłem, ja byłem w nawigacji teraz, w tym momencie.
No. A ja
No to ja powiem szczerze.
No to jesteś impostorem!
przechodziłam koło niej.
Nie, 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 spokojnie, spokojnie, bo...
Co?
Nie no, śmieję się, ale twoja, ale twoja reakcja mówi jedno.
The fuck? Była kamera.
Bo...
Ja mam mikrofon, to ja powiem. A więc mi się, mi się wydaje, że mogę Kospera wyklirować, bo on miał dużo okazji na zabicie i mnie, i Carbonary tam na górze, po lewej stronie.
Mnie też.
Tak.
Trochę mi śmierdzi właśnie Piotrek i o dziwo Janek, bo oni biegali troszkę razem i jakby na początku nie wiedzieli, co się dzieje, jakby...
Ale jest jeden impostor, the fuck?
A no to Piotrek jest impostorem.
To po pierwsze.
Nie, no ale spokojnie.
Aha, ja jestem impostorem, jak ja wbiegłem
Ale...
Ale nie, bo ja przed chwilą Piotrka...
teraz do nawigacji, tam nie było ciała.
Ale czekajcie, niech Piotrek się wypowie. Da dajmy każdemu głos.
Mm.
E, no, był alarm w reaktorze, poszedłem zrobić ten reaktor, później zrobiłem taska, później poszedłem chwilę na kamery, nic nie widziałem na kamerach, więc pobiegłem na prawą stronę, bo miałem trzy taski w nawigacji. Zrobiłem e, kabelki przed nawigacją i miałem jeszcze dwa taski w środku w nawigacji i tam kurde ciała nie było, więc nie wiem skąd
A czekajcie, czekajcie.
Ale
ci wzięło się tam
Nie, nie,
ja...
ciało.
stop, stop, stop. Jak się nazywa to, co się swajpuje kartę, w sensie ten pokój?
Admin.
<laughs> To w
Admin.
Admin.
adminie.
No to
Dobra, to
A no
kurde,
Co?
właśnie, bo ja też byłam przed chwilą w
to jest różnica zasad.
mogę...
nawigacji i przechodziłam koło niej.
To mogę, to mogę coś powiedzieć, mogę coś powiedzieć, bo
Mi się
Dawaj.
ja widziałem, ja widziałem na kamerach w adminie Adulinę i Melanomę, która biegała koło niej, więc na osiemdziesiąt procent to jest ona.
mylą te dwa.
Ja potem zszedłem z kamer, więc nie widziałem, co się stało, no ale myślę, że
No ja mijałam Adę i pobiegłam do, y, nie wiem, po prawej stronie na dole.
Ja też, ja też wydaje mi się, że...
Search.
Wydaje mi się, że to jest Melanowa, dlatego że też widziałem na tych, na e, security, że na pewno to nie była Hachi.
Shield.
E, I tak naprawdę chleb, chleb ze mną się minął. A, i dzisiaj dziewięć sekund, więc to, to
tak.
No dobra,
Dobra,
jest koniec.
próbujemy.
głosowanie szybko. Uuu.
Oj.
Okej.
No i nie wiadomo, czy była, czy nie.
Nie wiadomo.
Dowiemy się w następnym odcinku.
No ale jakbyśmy, jakby była, to byśmy wygrali.
No i wygraliśmy.
O!
Woohoo!
Wow.
Let's go!
Ja kompletnie nie wiedziałam, co ja mam robić.
Let's go!
Ada została pomszczona.
Rozwalone.
Zostałam pomszczona, tak.
Rozwalone.
Ale ja pierwszy raz gram i tak, nie wiem, kurwa.
Ej, ej. Piotrek, ale Piotrek, to bardzo dobrze, że się tak prułeś, bo ja pomyliłam niechcący nazwy i dzięki temu, że się prułeś, się poprawiłam i
No kurde.
No, tak, tak, tak.
zgadliśmy, kto jest tym, bo tak to byśmy
Tak.
No kurde,
Ja
biegli w ciebie.
byłoby na mnie, a ja...
przepraszam bardzo.
Nie, bardzo dobrze, dobrze,
Ej, ale ja się boję,
Ja
dobrze.
że ty od razu nie wiedziałaś, że to ja, bo ty koło mnie przeszłaś dosłownie.
przepraszam bardzo.
W sensie, ja widziałam cię, jak mnie goniłaś.
Znaczy, ja widziałem, jak ty tak głupio, jak, jak taki Jak taki słup stałaś na środku i nie wiedziałaś, co się dzieje. Ja miałem takie, hmm.
No, bo ja sprawdzałam mapę, bo ja e, nie wiem, gdzie są pokoje te, więc ja sprawdzałam mapę.
A więc właśnie, a więc właśnie, więc wiedziałem, że to ty.
Ale ja, ja, ja chciałem przez jakieś czterdzieści pięćdziesiąt sekund powiedzieć, że widziałem ją na kamerach za dół, więc to musi być ona i w adminie i mi to śmierdziało.
No to też racja.
I mi to śmierdziało, że wkręcałaś, że ciało jest nawigacja, ci się pomyliły pokoje, już nie chciałem nic mówić, ale, ale było strasznie głośno i strasznie się przekrzykiwaliście, nie byłem w stanie nawet.
Co nie, co nie? No.
<laughs> Więc